Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, gdzie testujemy różne narzędzia marki Parkside i nie tylko. Dzisiaj akurat tak się złożyło, że mamy Parkside'a. Sprzęt dość niepozorny, bo taśma miernicza. Rzadko się zdarza, że takie rzeczy testujemy. No ale jest fajna okazja, fajna promocja wleciała, więc zobaczmy. Na sam początek powiem, że miałem mieszane uczucia, jeśli chodzi o kupno akurat tej taśmy mierniczej. Mam już kilka różnych taśm, głównie 5-metrowych, bo one się najczęściej sprawdzają. No ale była fajna promocja, dostałem też mnóstwo wiadomości, że warto kupić. Kilka osób do mnie pisało, czy mógłbym kupić i przetestować, bo oni się wahają, więc słuchajcie, no nie wypadało mi tego nie zrobić. Taśma kosztowała 24,99, jak za 10-metrową taśmę jest to całkiem spoko cena. 10 zł zniżki było. I o dziwo była też taśma 50-metrowa na takim zwoju. Okrągła, miernicza. Tej akurat nie kupowałem, bo mam 100-metrową, więc o połowę krótsza. Zupełnie nie jest mi potrzebna. Szczerze mówiąc, może użyłem jej przez ostatnie 10 lat z 10 razy. To był maks. Więc jeśli ktoś często używa, no to warto rozważyć zakup. Jeśli nie, też nic złego się nie stanie. No ale 10-metrowej taśmy akurat w kolekcji nie miałem narzędziowej. Dobra, może żebyśmy już nie przedłużali, o plusach, minusach, zastosowaniu takiej taśmy powiem sobie za moment. Zobaczcie, jak wygląda opakowanie. To jest też dość rzadko spotykane, żeby w ten sposób był upakowany sprzęt. To jest połączenie blisterka z nieblisterkiem. Nie wiem, czy to się da wyjąć. No da się wyjąć bez problemu. Może tak będzie łatwiej. 3 lata gwarancji. Model tego ustrojstwa to PMB 2 B2. B2 sugeruje, że była jakaś wersja B1, może A1, nie wiem. Pierwszy raz się w ogóle z takim sprzętem w Lidlu spotkałem, więc ten cały blister nas tutaj jakoś mocno nie ratuje. Mamy też informację od producenta, taśma miernicza 10 metrów, mechanizm samoblokujący, czyli funkcja automatycznego zatrzymania, równomierne zwijanie i rozwijanie z magnetycznym haczykiem na zakończeniu, klipsem do paska i szlufką na palec. Dwa przyciski, przewijanie taśmy, skala pomiarowa jest w centymetrach, długość 10 metrów. No i <laughs> mamy też zachować adres producenta. Nie wiem w jakim celu. To jest oczywiście robione przez Kompernasa w Niemczech. No i tyle by było z tego opakowania. Tu nic więcej nie znajdziemy. A tak wygląda taśma. No i na pierwszy rzut oka wydaje się dość ciężka. Przycisk zwalniający solidny. Chodzi dość płynnie. Słychać taki charakterystyczny klik. Tutaj jest ten drugi przycisk.
No i mamy też tą gumową rączkę. Szczerze, nie wiem, czy jej się nie pozbędę, mi akurat ona będzie przeszkadzała, bo ciężko przez moją dłoń przechodzi. Sami zobaczcie, no naprawdę trzeba tutaj wcisnąć. Jakość wykonania, plastik, guma, dość dobre, no tak jak na zielonego Parkside'a przystało, wszystko ładnie się tutaj trzyma. Od razu na uwagę zasługuje waga, jest dość ciężka, za chwilę to sobie zważymy. Jest też charakterystyczne dla wszystkich tego typu taśm mocowanie na pasek. Duży plus, solidne magnesy. Rozwijmy sobie kawałek. Ładnie to się trzyma, mocne, są naprawdę mocne te magnesiki i bardzo czytelna podziałka. To jest też duża zaleta tej akurat miary, bo podziałka jest naprawdę spora. Nie wiem, czy to widać, ale zobaczcie, rozwinąłem 40 cm, taśma lekko wichruje. Może być to minus. Jak ją sobie w ten sposób rozwijamy, nie jest to aż tak uciążliwe, no ale jest. Warto zaznaczyć, że ona tak troszeczkę tutaj roluje na boki. Nie wiem, czy kamera to Wam odda, czy to zobaczycie. Nie jest idealnie płaska, jest troszeczkę tutaj zagięta, więc to dla niektórych może być minus. Jeśli chodzi o mocowanie tutaj tego dynksa, nie wiem, czy wiecie, ale to po prostu musi tak latać, w zależności od tego, czy mierzymy od wewnątrz, czy od zewnątrz. Zawsze w takim wypadku mamy prawidłowy pomiar. Spotkałem się z tym, nie wiem, czy Wy też, że niektórzy na budowach zaklepują tutaj ten mechanizm, żeby było na stałe. No jak dla mnie jest to duży minus, wtedy tracimy funkcjonalność tej miarki. Skala jest czytelna. Co 10 cm mamy oczywiście czerwone oznaczenie w centymetrach. Podziałka robi tutaj robotę. Rozwijmy jej sobie nieco więcej. Ja mam też tutaj taki przymiar. Sprawdźmy, jak z dokładnością. Dokładność jest zachowana. 50-50, wszystko się tutaj ładnie zgadza. Jeśli chodzi o sam mechanizm zwijania i rozwijania, chodzi dość płynnie. To oczywiście wyjdzie w praniu po kilkunastu godzinach, po ciągłym rozwijaniu, zwijaniu, jak to się zachowa. Już słyszę, że on tutaj pracuje, ale mechanizm stopu mocny. Mocny, nie puszcza.
Możemy też tutaj tym drugim przyciskiem zwolnić, tak żeby było nam wygodniej. Naprawdę kawał fajnego sprzętu, tym bardziej jeśli ktoś potrzebuje dłuższe odległości pomiarowe, to coś takiego jest warte rozważenia. Zważmy sobie jeszcze tą miarkę. Mam tutaj akurat wagę. Wytarujmy ją. 0. No dobra, zobaczmy, ile to waży. 414 gramów, całkiem dużo. Nawet 415. No, myślałem, że nieco mniej, ale no, czuć to w ręku. No i teraz jest to według mnie i wada, no i też zaleta. Ciężko by było 10-metrową miarkę zmieścić w mniejszym opakowaniu i uzyskać mniejszą wagę. No tutaj kwestia kompromisów między zastosowanym materiałem, jakością tego metalu. Tutaj wyszło prawie 450 gramów. Jeśli mamy z tym latać codziennie na budowie, dokładać sobie takiej wagi do już i tak przeładowanego na przykład pasa monterskiego, jest to dużo. Pół kilo, no już tutaj robi robotę. Zazwyczaj te 5-metrowe miarki są znacznie lżejsze. No i tutaj musimy brać to pod uwagę. Czy można to jakoś odchudzić? Jedynie odkręcając ten dynksik, ten gumowy uchwyt, ale to też z kilka gramów zaledwie urwiemy. Jeśli obudowa by była metalowa, no to automatycznie całość też sporo więcej by ważyła. I teraz wszystko zależy od tego, jakie mamy przeznaczenie. Jeśli 10-metrowej miarki używamy sporadycznie, ale jej potrzebujemy, to jest jak najbardziej akceptowalna ta waga. Jeśli mielibyśmy cały czas latać z taką miarką, no to już się powoli robi malutki problem. Też tej długości miara nie jest dla każdego potrzebna. W większości przypadków spokojnie wystarczy 5 metrów i tak 90% codziennych pomiarów odbywa się w granicach 1 do 2, no 2,5 metra to jest taki maks. Wiecie, w mieszkaniu, w bloku raczej tych większych wymiarów nie potrzebujemy. Jeśli chcemy zmierzyć miejsce pod szafkę, pod mocowanie pod telewizor, no to tutaj tak do 2,5 to są najczęstsze przedziały, gdzie operujemy, a 10 metrów spotykamy bardzo rzadko. Co innego na budowie, tamte odległości są znacznie większe. No i tutaj można się pokusić o kupno tego typu sprzętu. Jestem cały czas zaskoczony, bardzo miło, tutaj sposobem pracy tej miarki, tym jak ładnie to wszystko chodzi. Wiadomo, jest jeszcze nowa, musi się wyrobić, Może za jakiś czas zrobimy sobie podsumowanie, jak to wygląda w dłuższym czasie. Ja na tyle, co z nią już polatałem, złego słowa nie mogę powiedzieć. No jest też rozkręcalna. Tutaj mamy trzy śruby i jedną w środku. Tego egzemplarza jeszcze nie rozkręcałem. Jeśli by się coś złego stało, możemy się dostać do środka, spróbować sami to naprawić, może przesmarować. Wiecie, jak to jest. Tutaj dostanie się w środek brud, kurz, jakieś opiłki, różnie z tym bywa. No i ten mechanizm zaczyna szwankować powoli, ale też nie czarujmy się. No za tą cenę 25 zł myślę, że jest naprawdę warto to kupić, jeśli jeszcze jest w Lidlu. Ja znalazłem ją całkiem przypadkowo, było jeszcze kilka sztuk dostępnych akurat u mnie, więc się skusiłem. Były też te 50-metrowe na zwijaku miarki, więc tutaj możecie powybierać. Ja też tego typu miarki 10-metrowej używam głównie do pomiarów drewna, jakichś obałków dłuższych, do desek, taki wstępny pomiar. Tutaj przy tej odległości nie ma też co liczyć na mega dokładność, zawsze coś się tam omsknie. Plus minus centymetr, zawsze trzeba brać poprawkę. Jeśli potrzebujecie jakichś mega dokładnych pomiarów, bardziej dokładnych, no to tego typu miarka sprawdzi się chyba lepiej. Do 50 cm. Jeśli potrzebujecie super dokładnych, no to już suwmiarka. Czyli tytułem podsumowania, no sprzęt jak za te pieniądze, 25 zł bez grosza, według mnie bardzo dobry. Jakość wykonania na plus. Nic tutaj nie lata, trzyma się to fajnie w dłoni, plastik też jest przyjemny w dotyku. Widać, że może co nieco wytrzymać, jeśli nam spadnie, raczej nic nie powinno się tutaj z tym stać. Ten plastikowy rdzeń jest pokryty taką gumą, ale fajną w dotyku. Mechanizmy zwalniające, zabezpieczające, wszystko chodzi płynnie. Tutaj absolutnie nie mam się do czego przyczepić. Magnesik też jest mocny. Jedyny minus no to te lekkie zawichrowania. Może akurat w moim egzemplarzu coś takiego występuje, więc dajcie znać w komentarzu, jeśli posiadacie taką miarkę, czy u Was też to jest. Czekam właśnie za komentarzami. Czy chcielibyście więcej tego typu testów? Dajcie znać, napiszcie komentarz, chętnie poczytam, porozmawiamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Trzymajcie się, cześć.